Dobra, witam was już w dogrywce, rzuty karne. Eee, miałem taki błąd, że na arenie treningowej właśnie chciałem wybrać karne, to mi nie chciał wybrać zespołu, więc musiałem przejść jeden mecz, zremisować jeden mecz. I oto jestem. Ten, ponieważ grałem Bayernem, ponieważ łatwiej mi było, było mi kontrolować całą sytuację. To moja lista strzelców, jakby co. Oczywiście Mad... E, Bayern zaczyna.
Gol bez problemu.
Fantastyczny strzał.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ja nie wiem, jak bronić, więc
Ależ to panowanie tego zawodnika niesłychane.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz.
Robben strzeli inną stroną teraz, patrzcie.
Nie pomylił się i bramka.
Zachował stoicki spokój. Pewnie uderzył piłkę.
To nic. Kurtić strzela. Brawo Neuer.
I gol!
Mają ten element opracowany do perfekcji.
Ależ presja współczuje temu chłopakowi. Jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. Niecelnie.
Chciał wybić z rytmu bramkarza, ale przekombinował.
I Bayern wchodzi dalej. Więc co, Bayern jest dalej. Do zobaczenia.